Pomocy! Czy ktoś mnie słyszy? Co?
Nie można iść w dół. Tylko do góry. Tylko do góry. Zawsze do góry. Nigdy w dół. Całe życie tylko do góry i do góry, do góry, naprzód. Nigdy w dół, naprzód. Tak mi mówili. Tak mi mówili.
Ale kto?
Przepraszam.
Nie, moment, czekaj! Gdzie ja jestem?
Chodź do mnie.
Halo?
Chodź do mnie. Chodź do mnie.
Znam ten głos.
Znasz bardzo dobrze. Chodź do mnie. Jestem na dole.
Co jest na dole?
Czekam na ciebie. Chodź do mnie.
Góra to dół, góra to dół. Chodź do mnie, chodź do mnie. Chodź do mnie.
Ciebie nie powinno tutaj być.
Hejka! Posiedzisz ze mną? Nie przejmuj się, możesz uciekać i uciekać, ale to i tak nie ma sensu. Michalina Kalita, a ty?
Ja nie pamiętam.
Przypomnisz sobie, prędzej czy później. Im wyżej się będziesz wspinał, tym więcej sobie przypomnisz. Ja ostatnio przypomniałam sobie, że zawodowo grałam w gry komputerowe. <laughs> Wyobrażasz sobie? Byłam e-sportowcem. <laughs> Słyszysz coś, prawda?
Kogoś, kto nie powinien tutaj być.
No, a może to ciebie nie powinno tutaj być. Ale posiedź ze mną. Nie przejmuj się. To i tak cię nie dogoni. Tylko straszy i straszy. Uuu. <laughs> No, zuch chłopak.
Nawet nie wiem, kto to tak naprawdę jest.
To jak się dowiesz, to możesz mi powiedzieć. Też chętnie się dowiem.
Długo tutaj jesteś?
Nie wiem, może godzinę, dzień, tydzień, miesiąc, rok. Ale za każdym razem, jak robię sobie przerwę, to mówię do siebie: Michalina, nie martw się, jeszcze tylko rok i znów będą wakacje. <laughs> Tutaj czas i tak nie ma znaczenia.
Nie boisz się?
Na początku się bałam, ale teraz już nie. Od bardzo dawna nie. Ech, nie jesteś zbyt rozmowny, co? Ale to nic. Najważniejsze, że mam towarzystwo. Posiedzimy sobie razem, popatrzymy w tą wszechogarniającą pustkę. <laughs> Oh. Bajo jajo, do następnego. Chodź do mnie. Jestem na dole. Dobrze wiesz, kim jestem.
Nie jesteś prawdziwa.
Nie jesteś prawdziwa! Nie!
Ciebie nie powinno tutaj być.
Nie, to ciebie nie powinno tutaj być. Wróć do mnie. Góra to dół. Góra to dół.
Góra to dół. Góra to dół.
Wróciłeś do mnie.
I've got pure intentions, never had to lie. Don't think I take it for granted, you know you've changed my mind. Made the impossible possible. Made the delusions illuminate me. Wrap me in fear, leave me vulnerable. I'm just as scared. Are you listening? I love you. Are you listening? I love you.